W sumie to już jesteśmy po tej drugiej stronie. Usłyszeliśmy głos wołający nas do społeczności z Bogiem. Dowiedzieliśmy się, że Bóg jest łaskawy i miłosierny, nierychły do gniewu, chętny przebaczyć nam nasze bezbożne życie i chętny dać nam inne życie, które będzie mogło poddawać się Jemu. Doznaliśmy piękna tego skierowania się do Boga, doznaliśmy, że zupełnie nie znaliśmy Go wcześniej i myśleliśmy o Nim nieprawidłowo, a On, nie zważając na to, otworzył nam rozum, abyśmy mogli pojąć, że Boga nigdy nie stworzono i się Go nie stworzy. Dlaczego to jest tak ważne, kłanianie się Bogu? Dla człowieka jest to taki, a co Bóg potrzebuje, żeby mu się kłaniać? Czy jest taki niezaspokojony ten nasz Bóg? I że się dobrze czuje, kiedy my się ukłaniamy? I wtedy on się czuje Bogiem dopiero, kiedy każde stworzenie mu się kłania? Czy on ma takie poczucie potrzeby, bo bez tego nie czułby się tak wielki? Przecież w niebie cały czas tam kłaniają się, padają na twarze przed nim. Co on tego potrzebuje, żeby czuć się zaspokojonym Bogiem? Czy my tego potrzebujemy? Wyglądałoby się, że wychowaliśmy się bez Pana, że żyliśmy sobie jak chcieliśmy, samowolnie. I z Ewangelii dowiedzieliśmy się, że jest jeden Pan i że Jego mamy się słuchać, ponieważ On wie, co ma zrobić z nami, abyśmy mogli wejść do wieczności. Ludzie zginają kolana przed jakimiś posągami, obrazami, ale dalej pozostają w swoim buncie wobec Boga. Tutaj wcześniej Bóg mówi o bałwochwalstwie, a więc On też i skierowuje i mówi: nie kłaniajcie się tym wszystkim bałwanom, ponieważ one nic wam nie pomogą. Raczej skłońcie kolana przede mną, bo ja jedynie mogę wam pomóc. Ja mogę was podnieść i pozwolić wam żyć. Gdy się kłaniacie przed bałwanami, one was nie podniosą do nowego życia. One nie dadzą wam nowych wartości i nie dadzą wam siły, nic wam nie pomogą. Więc Bóg mówi: przyjdźcie do mnie, oddajcie mi cześć, ponieważ ja mogę wam pomóc.
Ludzie są w stanie zgiąć kolana przed wieloma rzeczami. Księga Objawienia, 13 rozdział, od 11 wiersza. I widziałem inne zwierzę wychodzące z ziemi, które miało dwa rogi podobne do baranich i mówiło jak smok. A wykonuje ono wszelką władzę pierwszego zwierzęcia na jego oczach. Ono to sprawia, że ziemia i jej mieszkańcy oddają pokłon pierwszemu zwierzęciu, którego śmiertelna rana była wygojona. Widzimy więc, że nie chcieli oddać pokłonu Bogu, nie chcieli przyjąć, że Bóg jedynie może dać im zbawienie i dać im to, co potrzebują, aby nie musieli żyć w grzechu. A więc przychodzi czas, gdzie kłaniają się komu? Wrogowi swemu, który w sumie prowadzi ich do zatracenia, ponieważ trzyma ich w zakłamaniu i oni służąc mu w sumie służą sprawie strącenia do gehenny, służą najgorszej sprawie swojego życia, a jednakże są skłonni się mu pokłonić, żyjąc w odstępstwie, grzechach, w złościach, w zawiściach, w kłamstwie, w bałwochwalstwie. Tak więc hardy jest człowiek, który nie chce pokłonić się Bogu. Woli się pokłonić wszystkiemu, ale nie temu, który jedynie może go zbawić. Jakie to jest cenne dla nas, gdy my z uniżeniem skłaniamy kolana, wiedząc, Panie, jedynie u Ciebie jest zbawienie. Ty jedynie możesz mnie podnieść i dać mi życie, które pozwoli mi wygrać z diabłem na ziemi. I co ten wróg duszy czyni? I czyni wielkie cuda, także i ogień z nieba spuszcza na ziemię na oczach ludzi i zwodzi mieszkańców ziemi przez cuda, jakie dano mu czynić na oczach zwierzęcia, namawiając mieszkańców ziemi, by postawili posąg, czy tam obraz zwierzęciu, które ma ranę od miecza, a jednak zostało przy życiu. Nawet ludzie sami są w stanie, poddając się, postawić takie coś. Wbrew woli Bożej, który Bóg mówi, nie będziesz się temu kłaniać. I dano mu tchnąć ducha w posąg zwierzęcia, aby posąg zwierzęcia przemówił i sprawił, że wszyscy, którzy nie oddali pokłonu posągowi zwierzęcia, zostaną zabici. A więc są tacy na ziemi w tym czasie, którzy kłaniają się tylko Bogu i nie skłonią się przed posągiem, nie zegną swoich kolan przed bałwanem, ponieważ w ich sercu zostało uczynione uwolnienie od bałwochwalstwa. Oni uwierzyli w żywego Chrystusa Jezusa i oni nie będą się kawałkowi jakiegoś metalu, czy drzewa, czy kamienia, które przemawia, czy nie przemawia, nie będą się temu kłaniać.
Bo już czczą prawdziwego Boga. Wiemy, jak diabeł kusił Pana Jezusa Chrystusa, też powiedział: pokłoń się przede mną, a dam ci to wszystko. Pan Jezus powiedział: jedynie przed Bogiem będziesz skłaniać swoje kolana i Jemu będziesz posłusznym. Ewangelia Marka, 15 rozdział, od 16 wiersza. A żołnierze zaprowadzili go na zamek, to jest do pretorium, i zwołali cały oddział wojska i ubrali go w purpurę, upletli koronę cierniową i włożyli mu ją na głowę. I poczęli go pozdrawiać: bądź pozdrowiony, król żydowski. I bili go po głowie trzciną i pluli na niego, a upadając na kolana, bili mu pokłony. A gdy go wyśmiali, zdjęli z niego purpurę i przyodziali go w jego własne szaty i wyprowadzili go na ukrzyżowanie. Kłaniali się, ale szydząc, kpiąc sobie z niego. Gdyby wiedzieli, że gdyby poddali się i pokłonili się mu jako Panu, to dostaliby zwycięstwo nad tym złem, dostaliby zwycięstwo nad diabłem, który ich do tego właśnie prowadził, aby kpili z tego, który mógł ich uratować, ale za to słuchali się diabła, który prowadził ich w kierunku Gehenny. I od 28 jeszcze wiersza w tym samym. A ci, którzy mimo przechodzili, bluźnili mu, kiwali głowami swymi, mówili: hej ty, który rozwalasz świątynię, a w 3 dni ją odbudowujesz, ratuj siebie samego i zstąp z krzyża. Podobnie arcykapłani wraz z uczonymi w piśmie drwili z niego i mówili do niego: innych ratował, a siebie samego wyratować nie może. Niechże Chrystus, Król Izraela, zstąpi teraz z krzyża, abyśmy ujrzeli i uwierzyli. Także i ci, co z nim byli ukrzyżowani, urągali mu. Jezus wiele zniósł kpiny i szyderstwa tam na tym krzyżu. Ludzie zwiedzeni przez diabła, zamiast czcić tego, który za nich położył swoje życie, aby oni mogli być uwolnieni ze swoich grzechów, kpili z niego i drwili. I to właśnie diabeł robi w ludziach. Stale prowadzi ich krętymi, fałszywymi drogami. Oni zawsze zachowują się inaczej wobec Boga, niż powinni się zachowywać. Oni, mijając się z Bogiem, myślą, że nic się wielkiego nie wydarzyło, ale gdy miną się z pożądliwością diabła, wydaje im się, że stracili całe życie. Całe szczęście, że Bóg jest łaskawy i miłosierny i że nawet gdy żyliśmy w nieświadomości, gdzieś, w jakiś sposób Bóg jednak chociaż jakimś małym, małym punkcikiem swojej światłości wskazywał nam, że Jemu należy się cześć.
Nie patrząc tyle na nasze odstępcze życie, On jako Bóg miłujący docierał do nas, żebyśmy zginali przed Nim kolana. I to dawało nam pewnego rodzaju ochotę, żeby żyć. Wielu z nas pewno by nie żyło, popełnilibyśmy samobójstwo albo cokolwiek zrobili, gdyby nie ten Bóg, który przez to chociaż małe światełko, ale jednakże dawał nam nadzieję. Coś takiego, co nie byliśmy w stanie w tamtym czasie rozeznać, ale coś, co pozwalało nam czuć się ludźmi, nie zwierzętami zgubionymi gdzieś tam w grzechach, tylko ludźmi, którzy mają coś dobrego do zrobienia na tej ziemi. W jakimś momencie naszego życia przestaliśmy klękać przed bałwanami, przed dziwnymi posążkami czy obrazami, ale zaczęliśmy klękać przed Bogiem. Zgubieni w swoich grzechach, doświadczyliśmy, że On jedynie może nam pomóc. I to zaczęło się właśnie, co Bóg mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, a ja wam pomogę. Wtedy zaczęliśmy doznawać, że nie potrzebujemy żadnych tam rzeczy, potrzebujemy żywego Boga, żeby nam pomógł. I pomógł nam, podniósł nas, napełnił tym, co potrzebne, dał swego ducha, abyśmy wiedzieli, po co żyjemy na ziemi i zaczęliśmy doświadczać tego szczęścia, że Bóg jest z nami, a więc nie jesteśmy sami. Zaczęliśmy doświadczać szczęścia, że kłaniamy się Jezusowi Chrystusowi i czcimy Go, wzywając Jego imienia, ufni, że On odpowie, że On uczyni to, o co Go prosimy. Możemy powiedzieć, że kiedy ktoś jest poddanym w królestwie i przychodzi przed oblicze króla, to uniżenie powoduje to, że ten człowiek skłania swoje kolana, ale prawdziwa miłość do tego króla powoduje, że skłania te kolana z czcią i szacunkiem. Bez miłości to jest tylko zgięcie kolan, ale gdy miłujesz króla, który za ciebie życie położył, który doceniasz to, że on gotów był ponieść konsekwencje twoich win, aby swemu poddanemu dać prawo nowego życia, wtedy skłaniasz kolana z czcią, szanując to, co on dla ciebie uczynił, ponieważ nikt nie był w stanie osiągnąć czegoś tak wielkiego dla mnie i dla ciebie, abyśmy mogli doznać, że przebaczono nam nasze grzechy, przebaczono nam nasze winy. Nie wypominał nam Bóg Lecz podniósł nas i powiedział: idź i żyj teraz dla mnie. Już wiesz, kto jest twoim Bogiem, wiesz, kto jest twoim królem. Wiesz, jaka jest droga, kto jest tą drogą, prawdą i życiem. Idź dalej. I wtedy co się stało w nas? Po raz pierwszy zaczęliśmy się wstydzić. Naprawdę wstydzić swojego zepsutego życia. I o tym tutaj Bóg mówi. Do Niego przyjdą ze wstydem wszyscy, którzy się na Niego gniewali. I ten wstyd całe szczęście nie minął. Nie jest to wstyd, który nas niszczy, ale wstyd, który pozwala nam doznawać, że jesteśmy ludźmi, nad którymi Bóg się zmiłował. I wiemy, że zawdzięczamy Mu wszystko i bez Niego nie miałoby sensu już tu żyć na ziemi. A więc kto skłoni kolana przed Panem, Jezusem Chrystusem, wzywając Jego imienia, czcząc Go, ten również czci Ojca, bo Jezus powiedział, kto czci Syna, ten czci też Ojca. Bo kto nie czci Syna, ten nie czci Ojca. Skłaniając kolana przed Synem, skłaniamy również kolana przed Ojcem. Czcząc Syna, czcimy i Ojca. I to jest piękne doświadczenie, że nie ma rozdziału, jest jedność, w którą wchodzimy i zaczynamy doświadczać, że stała się rzecz nowa. W sumie każdy z nas ma to świadectwo, że kiedy w ten sposób stanęliśmy przed Bogiem, doświadczyliśmy, że kiedy wstaliśmy, to inaczej nam się myślało, inaczej w sercu było. Co innego zaczęło nas pociągać tak naprawdę. A więc Bóg odpowiedział i pozwolił nam wstać. Król decyduje o tym, kiedy wstajemy z kolan. Kiedy on widzi, że poddany jest uniżony i czczący, król mówi: wstań i idź i żyj. Jeżeli nie widzi tego uniżenia, czeka, aż przyjdzie do tego, który klęczy przed nim, uniżenie. Ja nie mówię nawet o fizycznym klęczeniu, tylko o duchowym klęczeniu przed Panem. I czasami jest tak, że ludzie latami nie mogą dostać jeszcze rozkazu od Pana: wstań i żyj dla mnie, dlatego że nie ma w nich jeszcze tego, co powinno być, aby mogli powstać, aby żyć dla Pana. Że gdyby król powiedział wcześniej wstań, to człowiek by wstał, odszedł i dalej by żył w swój sposób. A więc król swojej miłości trzyma tego człowieka na kolanach i człowiek doznaje: Panie, ja bym chciał inaczej żyć, ja bym chciał to czy tamto, ale Jezus jeszcze nie widzi odpowiedniego związania ze sobą tego poddanego i nie pozwala wstać, aby ten człowiek nie odleciał, nie pobiegł gdzieś i nie zginął.
Swojej miłości trzyma tego człowieka i człowiek mówi, dlaczego, Panie, przecież napisane jest w Biblii, tak czy inaczej. Ale nadal nie ma tego uniżenia, nie ma przyjęcia władzy Chrystusa nad sobą, nie ma miłości za to, co On dla tego człowieka uczynił i król wstrzymuje swój rozkaz. Zależy mu na tym, żeby ten poddany zrozumiał, kto jest kim i jak ważny jest dla tego króla, aby być mu poddanym, ponieważ wtedy ten król ma w tym człowieku kogoś, kogo zbawia, kogo ratuje. Bóg pokornym łaskę okazuje, pysznym się przeciwstawia. Jeżeli człowiek pomyśli sobie, a skłoniłem kolana, więc już mi się należy, to król nie mówi wstań. Znając nasze myśli i to, co chcielibyśmy uczynić, on wie, kiedy powiedzieć wstań i chodź. Ale chodź już we mnie, chodź dla mnie. Żyj we mnie i żyj dla mnie. I wtedy człowiek zaczyna doświadczyć, że inne życie zamieszkało w środku. I że nie żyję już ja, lecz żyje we mnie Chrystus Jezus. I to jest dla mnie i dla ciebie bardzo ważne, ponieważ Król umiłował nas do końca i Jemu nie zależy na naszej śmierci. Mógłby puścić, a biegnij sobie. Ale On trzyma cię i nie pozwala się dostać w to miejsce, dopóki nie znajdzie w tobie odpowiedniego przyjęcia uniżenia, poddania. Czasami jest to szybciej, czasami trwa to dłużej. Ale dobrze, że trwa. Że król nadal dociera do człowieka i wskazuje człowiekowi, że brakuje tego, co jest potrzebne, aby on swobodnie, czy ona swobodnie mogli pójść i w imieniu Jezusa Chrystusa prowadzić nowe życie. Jezus też powiedział takie słowa w Ewangelii Jana, 15 rozdziale, 23 wierszu. Właśnie to są słowa skierowane do tych, którzy później kłaniają się wszędzie, tylko nie Panu. Kto mnie nienawidzi i Ojca mego nienawidzi. Gdybym wśród nich nie pełnił uczynków, których nikt inny nie czynił, nie mieliby grzechu. Lecz teraz i widzieli i znienawidzili zarówno mnie, jak i Ojca mego. Jednakże słowo, które jest w zakonie ich napisane, wypełniło się. Bez przyczyny mnie znienawidzili. Gdy do człowieka dociera, że nie ma zbawienia poza Jezusem Chrystusem, to nieprzyjmowanie tego Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela jest odrzucaniem Go.
Okazywanie Mu niechęci, a może z czasem dojść i do tego, że nienawiści. Zabijmy go, zabijmy go, po co on tutaj między nami w ogóle chodzi? I wiele razy próbowali go zabić, bo go już nienawidzili za to, co on czynił. Oni nienawidzili tego dobra, nienawidzili tej miłości, nienawidzili tej łaski, nienawidzili tych jego spotkań z grzesznikami, nienawidzili tego, w jaki sposób on podchodził do ludzi, ponieważ nie poddali się temu, co on do nich mówił. Nie poddali się, nie skłonili swoich kolan przed nim, aby podziękować mu za to, że przyszedł do nich, aby ich zbawić. Niech Bóg będzie z nami wszystkimi w tym, bo u nas dokonało się to. Bóg dotarł do nas. Jezus Chrystus stał się nam Zbawicielem. Przyjęliśmy śmierć Jego i naszą w Jego śmierci, aby móc stać jak On z martwych i nowe życie prowadzić. Stało się dla nas oczywistym, że On jest naszym Panem i Władcą i Królem, decydentem o tym, jak mamy żyć na tej ziemi, abyśmy mogli osiągnąć cel życia wiecznego. Niech więc nasze kolana będą zawsze przed Nim skłonione. On w piękny sposób woła: przyjdźcie do mnie wszyscy spragnieni, spracowani. Przyjdźcie do mnie wy, którzy nie umiecie sobie poradzić ze sobą. Przyjdźcie, a ja was uratuję. Inaczej tak jak tu, przyjdźcie do mnie, zwróćcie się do mnie wszystkie krańce ziemi. Jezus woła ludzi, bo my potrzebujemy Jego pomocy. Bez Jego pomocy nie jesteśmy w stanie się uratować, jak powiedział Pan Jezus, beze mnie nic nie uczynicie. A więc wiedząc o tych wszystkich rzeczach, ustępujmy Mu w codziennym naszym życiu, żeby On panował nad nami, a my jako Jego poddani, abyśmy mieli prawo chodzić po tej ziemi, ale już w Jego duchu, dla Jego chwały, abyśmy mogli wygrać w tej bitwie i abyśmy mogli doświadczać, że gdy my żyliśmy sobie w sposób głupawy na tej ziemi, bez Boga, On się nad nami zlitował i dał nam swego Syna. Gdyby nie chciał nas zbawić, w ogóle by do nas nie docierał, nie zawracałby sobie głowy nami. Ale z tego powodu, że nas umiłował i chce nas zbawić, dotarł do nas i poruszył nasze serca. Pamiętajmy o tym, mimo tego, co się dzisiaj dzieje, że diabeł przygotowuje wystąpienie tutaj Antychrysta, że ludzie coraz bardziej odwracają się od Jezusa Chrystusa, że coraz więcej zła jest na tej ziemi. Mimo tego wszystkiego, pamiętaj, że Twój król jest zawsze królem i nic się nie zmieni. On ma władzę i On decyduje o wszystkim. On jest Panem Panów i Królem Królów. Ojciec wszystko Jemu poddał, żeby wszystko Jemu było poddane. On tchnieniem swoich warg podtrzymuje to wszystko. Jest pełen chwały i majestatu. I wroga, który doprowadza ludzi do tego, żeby się wszystkiemu kłaniali, a nie Chrystusowi, tchnieniem warg swoich zniweczy w jednej chwili. Dlatego lepiej służyć temu, który przyszedł nas pojednać z Ojcem i napełnić nas nowym życiem, niż służyć czemukolwiek, co nic nie potrafi w nas zmienić. Jezus jedynie może uczynić z nas zbawionych. Bez Niego nie ma zbawienia. Amen.